Na różne, które czasem były niezidentyfikowane, a zmarły te osoby, które bardzo często mieszkały koło stacji bazowych, walczyły z tymi stacjami i na nic to nie pomagało. Więc proszę Państwa, to każdego z nas czeka, jeżeli będzie pięć G. Jeżeli co dziesięć dwadzieścia metrów będzie postawiony maszt, to my nie mamy szansy nigdzie się skryć. I co ciekawe, proszę Państwa, ta mega ustawa powoduje, że nie będzie parków narodowych, w których to nie będzie mogło mieć zastosowania, nie będzie e, takich uzdrowisk i tak dalej. Ludzie już tam nie będą jeździć, bo nie będzie po co, jeżeli wszędzie będzie taka sama sytuacja. Dlatego proszę Państwa, proszę się tym zainteresować. Są ulotki, proszę rozpowszechniać to wszystko. I jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć, bo Państwo myślicie może, że ktoś kogoś sponsoruje. Mnie nikt nie sponsoruje, proszę Państwa, i takich jak ja w całej Polsce też nie. Z własnych pieniędzy robimy plakat. Taki plakat kosztuje pięć złotych, tyle co bilet M P K. Proszę Państwa, taką y, imprezę jak dzisiaj protest wystarczy telefonicznie w Urzędzie Miasta zgłosić w referacie do spraw bezpieczeństwa i to wszystko. Czyli proszę Państwa, nie są to jakieś karkołomne sytuacje. I chciałabym, i zwracam się tutaj do y, nauczycieli, żeby nauczyciele pokazali swoją moc w stosunku do uczniów, bo jeszcze są, proszę Państwa, dwa tygodnie szkoły, żeby powiedzieli, jak mają się ludzie obsługiwać telefonami z dużej odległości, bo promieniowanie szkodzi. Ja nieraz widzę osoby chore, które bawią się telefonami. To jest po prostu skandal. Państwo nie macie wiedzy, że to jest śmierć. Dlatego proszę Państwa, bardzo proszę, żebyście Państwo zainteresowali się tym, bo jedna osoba oczywiście nic nie zmieni, ale proszę Państwa, wiecie o tym, że bez jednego grosza, bez jednej takiej jak ja, czy pani, czy wy, nie ma miliona złotych. Więc jeżeli my zaprotestujemy, to będzie sytuacja taka, że inni też pójdą i powiedzą, że tak właśnie, my tego nie chcemy. Więc nie gódźmy się na to, żeby nas zabijano. Czy ktoś chciałby zabrać głos? Proszę bardzo.